Dzień dobry, w programie Łódź po kolei znowu schodzimy pod ziemię. Dzisiaj przyjrzymy się działaniu systemów, które napędzają maszynę drążącą tunel.
We are in the operator cabin of the TBM.
Jesteśmy w kabinie sterującej.
Here where the operation starts.
Tutaj zaczyna się cały proces. Uruchomienie tarczy, a później wprawianie w ruch hydraulicznych siłowników, które popychają maszynę do przodu.
Cutter turning and then taking into hydraulic motors into action to push the TBM forward. And the operator in here monitors all the data.
Operator cały czas monitoruje wszystkie parametry: ciśnienie w komorach przed tarczą ścinającą, ilość wydobywanego urobku, ilość substancji wprowadzanych do gruntu.
Data like pressure in the excavation chambers, the quantity of mining, quantity of grouting, and also the steering the TBM, because this tunnel has to follow its alignment for the trains.
Tutaj również steruje się maszyną, ponieważ tunel oczywiście musi przebiegać wytyczoną wcześniej trasą.
So he has to constantly monitor the position of the TBM and take action with the pressure of the hydraulic cylinders.
Nieustannie kontrolujemy pozycję TBM-u i dostosowujemy ciśnienie w hydraulicznych cylindrach do panujących warunków. Na przykład gdy maszyna skręca nieco w prawo, operator musi zwiększyć ciśnienie z prawej strony, żeby TBM wrócił na właściwą drogę.
For example, the TBM is going to the right, then he needs to steer more from the right, so to get back the TBM into alignment. One person is enough because the machine is doing the rest, but he needs a lot of other personnel to assist him, because there's hydraulic, pneumatic systems, electrical systems involved.
Do sterowania TBM-em wystarczy jedna osoba, bo maszyna sama wykonuje resztę pracy, ale operatorowi pomagają też inni specjaliści. Wszystko opiera się na hydraulicznych, pneumatycznych i elektronicznych systemach, które pracują cały czas i muszą być utrzymywane w dobrej kondycji.
So these systems have to be running all the time and getting maintained. So what you don't see is, for example, at the same time we are advancing, we are filling grout to the annular gap of the segment.
Kiedy urządzenie drąży kolejne metry tunelu, wypełniamy luki pomiędzy żelbetowymi tubingami.
On downstairs, there's another operator monitoring that.
Za to odpowiedzialny jest inny operator.
We have the mud skip, so we have another personnel looking after this mud skip, because when the mud skip is full, then MSV have to move forward.
Następna osoba kontroluje ilość wydobywanego urobku. Gdy ta osiągnie odpowiedni poziom, trzeba zatrzymać drążenie. Gdy wydrążymy 1,5 metra, musimy ułożyć tubingi.
And when it's completely full, yeah, he has to hit it for 1.5 meters.
Tym zajmuje się kolejny pracownik obsługujący erektor, który buduje cały pierścień.
Then the cylinders are ready to place the segment in. The bottom two screens, what you know, is all the information coming from the TBM, like the hydraulic pressures, grease consumptions, all those parameters.
Te dwa ekrany na dole pokazują wszystkie dane pochodzące z maszyny. Ciśnienie w systemach hydraulicznych czy zużycie smaru. Na blacie są przyciski i potencjometry, które pozwalają sterować maszyną.
And the bottom part, where the operator controls the machine, yeah, there's potentiometers and also the buttons, yeah, which helps him control the TBM.
Na monitorze w prawym górnym rogu są obrazy z kamer, żeby operator również mógł obserwować, co dzieje się wokół maszyny. Ostatni ekran pozwala sterować TBM-em.
On the right upside screen, what you saw is the cameras, and the arrow is where it is and which direction it is looking.
Te kółka pokazują, gdzie dokładnie maszyna powinna się znajdować. Strzałki określają jej kierunek. Dzięki temu operator może sterować urządzeniem, opierając się tylko na tych informacjach.
So the TBM operator can steer the TBM according to the data what he sees on the top left screen.
On the surface, yeah, it's very easy to know where you are, but inside the tunnel, this location from surface has to be transferred into the tunnel.
Łatwo określić położenie na powierzchni, ale pod ziemią to nie takie proste. Geodeci wykorzystują pryzmaty optyczne i przenoszą punkt po punkcie z powierzchni terenu do wnętrza tunelu.
So surveyors use prisms. They have to carry the point one by one to the inside and to this total station.
Techimetr za pomocą lasera ustala pozycję najbliższego pryzmatu względem celu optycznego umieszczonego na maszynie.
Total station via laser reads the location from the prism and then transfers to the target.
W ten sposób urządzenie określa położenie TBM-u i przekazuje dane do komputera.
And the target checks where the TBM is, and via this information, operator steers the TBM all around in the shield.
Na tej podstawie operator może sterować maszyną. Wokół tarczy znajdują się hydrauliczne cylindry.
So if the TBM has to go right, yeah, then you have to press more on the left side, then this turns the TBM to the right.
Jeśli TBM ma iść w prawo, trzeba zwiększyć ciśnienie po lewej stronie, jeśli w lewo, po prawej.
If you want to turn left, you do the opposite.
Podobnie w górę i dół. Ta metoda gwarantuje, że tunel jest w odpowiednim miejscu.
So via this method, TBM is steered and the tunnel is in the right direction.
Łącznik, który w tej chwili powstaje, czyli tunel między Łodzią Fabryczną i Łodzią Kaliską, to jest taki brakujący element w strukturze kolejowej całego kraju. Do tej pory mieliśmy tutaj relikt takich podziałów pozaborowych. Nie mieliśmy połączenia między systemem dawnym rosyjskim a systemem dawnym pruskim. Tutaj po wielu, wielu latach, dzięki budowie podziemnej stacji Łódź Fabryczna, stworzyła się możliwość, żeby pod miastem mogła przejść linia średnicowa, która tutaj w tym przypadku ma przede wszystkim wielkie znaczenie dla miasta, dla aglomeracji łódzkiej, ale z punktu widzenia polskich linii kolejowych to jest też linia, która łączy część wschodnią i zachodnią Polski. Od tego, ile będzie zatrzymań w tunelu, zależy tak zwana przepustowość odcinka. My tutaj wyliczyliśmy, nawet dodaliśmy dodatkowy przystanek, w sumie będą 3 przystanki pod ziemią w Łodzi i będziemy optymalizować i będziemy chcieli jak najwięcej pociągów wprowadzić na tę linię.
Program Łódź po kolei to najlepsze źródło informacji o budowie tunelu średnicowego i nie tylko. Dziś to wszystko. Do zobaczenia.